Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, wrzucacie na Signala bardzo ciekawe informacje, więc postanowiłem się podzielić ze słuchaczami tego kanału albo z oglądaczami tego kanału. Yy, totolotek kropka p l, jeden z bukmacherów właśnie się zawija. Nie znam powodów tego, generalnie mnie to mało interesuje, dlaczego się bukmacherzy zawijają, ale jeśli macie jakieś informacje, to wrzućcie w komentarz pod filmem. Być może innych to ciekawi, dlaczego jedna z największych firm w Polsce bukmacherskich zwija żagle. Ciekaw jestem. Nie, spokojnie, to jeszcze nie przez tsunami, tsunami dopiero co ruszyło. E, efekty tsunami poznacie prawdopodobnie za rok, dwa, może trzy, jak będą totalnie ogrywani i wtedy faktycznie może się przestać to im opłacać. Zobaczcie, po wejściu na stronę totolotek kropka p l mamy ważny komunikat. Po wciśnięciu tego ważnego komunikatu mamy informację, że spółka Bwin Poland S A zaprzestanie rejestracji nowych klientów i zaprzestaje przyjmowania depozytów po upływie czternastu dni od publikacji tej informacji. To jest od dnia trzynastego grudnia. Mega ciekawa informacja, naprawdę mega ciekawa informacja. Dlaczego tak duży gracz zwija żagle? Wcisnąłem sobie tu jakiś tam emis kropka com i można tu szybciutko wyczytać, że Bwin Poland S A, dawniej Totolotek S A, to najdłużej działający operator zakładów wzajemnych w Polsce, posiadający ponad dwudziestopięcioletnią tradycję i sieć ponad stu dedykowanych punktów w głównych miastach. W dwa tysiące trzynastym roku Totolotek otrzymał licencję, ble, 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 ble. Część niemieckiej firmy Merkur Sportwetten, która należy do globalnego operatora grupy Gauselmann A G. No ciekawe, powiem Wam szczerze, ciekawe. Ciekawe. Jak znacie prawdziwe powody, że oni się zwijają, dajcie znać w komentarzach. Czy jestem ciekaw? Nie, nie jestem ciekaw. Mam nadzieję tylko, że zdążymy resztę tych firm, e, ładnie ograć i że każdy zdąży skorzystać na tych, e, wyszukiwarkach, na tsunami, na półtora gola. Tak jak Wam mówiłem, dzisiaj pisałem na Signalu, półtora gola już programiści kończą upgrade'ować, więc za chwileczkę będziecie mieli to, co bardzo chcieliście mieć. Publicznie nie mogę mówić, o co chodzi, ale wiecie dokładnie, o co chodzi, jak jesteście w grupie półtora gola. Słuchajcie, no to tyle. Cieszy mnie ta informacja niezmiernie. Mam nadzieję, że się reszta za szybko nie zwinie, no bo gdzieś musimy grać i wygrywać, ale, ale fajna informacja.
Czy fajna? Fajna, fajna, bo ten Totolotek to i tak miał chyba słabą ofertę. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, czy to był bukmacher, u którego często graliście, czy nie. Jak ćwierkają wróbelki, jest ogromna szansa, że wejdzie do Polski bardzo, bardzo duży gracz, którego znacie. Większość z Was na pewno go zna. Mają kupić jakieś tam licencje, ale to jeszcze nic pewnego, a być może właśnie zakupili. Kto wie, kto wie. Myślę, że wielu by się ucieszyło. Ja kiedyś o tym Wam wspominałem, ale publicznie, że tak powiem, nie mam potwierdzonych informacji, więc nie będę tu jakichś tak zwanych fake newsów rozprzestrzeniał. No miła informacja, miła. Yy, I czasami jak sobie tak siedzę i myślę sobie, czy jest możliwość, żeby kiedyś nie było firm bukmacherskich, no to powiem Wam, że myślę, że zachodzi taka szansa, ponieważ jeszcze niedawno, ja pamiętam, wy nie, bo was nie było pewnie na świecie, jak były te pierwsze telefony, jak były pagery, pamiętacie pierwsze telefony Nokia, te takie cegły? Nokia to chyba była. Były, kto jest gdzieś tam rocznikowo, w, gdzieś tam koło mnie, czyli ten rocznik siedem osiem, to ten ktoś jeszcze pamięta prawdopodobnie telewizory czarno-białe. Później pamiętam się wszyscy jarali strasznie Sony, bo Sony miało takie płaskie ekrany. Ja pracowałem w warszawskich zakładach telewizyjnych Elemis, to była moja pierwsza praca, kiedyś wam o tym mówiłem. Świetna robota, trzy i pół roku tam pracowałem. Pozdrawiam serdecznie pana Barca, mojego kierownika, Pawła Barca, mistrz świata, naprawdę panie Pawle, jakby się zdarzył cud i pan by słuchał tego kanału, to proszę się do mnie odezwać. Mistrzostwo facet, inżynier, mega głowa. Ja tam pracowałem wtedy jako konserwator automatów przemysłowych. To były takie płyty wkładane w takie maszyny radialne, aksjalne i w te płyty maszyna wrzucała kondensatory, rezystory, jakieś tam różne inne dziwne rzeczy. Jak ta maszyna się psuła, to my przychodziliśmy, tak zwany Dream Team, z takimi torbami robotniczymi na, na, na plecach i naprawialiśmy to. Pamiętam kiedyś, jak przyjechali Niemcy na szkolenie, ja miałem wtedy dwadzieścia lat, czyli to było dwadzieścia osiem lat temu, to sobie obliczcie, kurczę, ile to było czasu temu. Bardzo dawno temu to było, naprawdę dawno temu. To jak Niemcy zobaczyli, jacy, jakie Polacy mają narzędzia, i pamiętam wtedy był pan Stefan, on miał sześćdziesiąt parę lat, i przechodził na emeryturę, czy jak ja miałem dwadzieścia, no to pan Stefan teraz albo ma sto parę lat, albo już go nie ma z nami. To mnie czasami przeraża. Wy na razie o tym nie myślcie, bo to jest głupie, ale ja czasami sobie tak myślę, wiecie, że ta pani, co mnie tak na przykład gnębiła w podstawówce od polskiego, Barbara Leończuk, mam nadzieję, że pani Basiu, pani jeszcze żyje, ale jak wtedy pani miała sześćdziesiąt lat, a my mieliśmy po dwanaście, no to może być niewesoło. I tak czasami mam takie rozkminki, wiecie, dlatego mówię nieraz, że nie warto być jakimś takim smutasem w internecie, nie warto gnębić innych ludzi, nie warto uprawiać tego hejtu, bo to generalnie to nic nie daje. Wszyscy mamy jedno życie i, i trzeba być dla siebie miłym i tak mi się wydaje. I czy te zakłady bukmacherskie mogą zniknąć? Powiem wam, że jak patrzę się na program Tsunami, naprawdę, bez żadnych tam się chwalenia i tak dalej, jak patrzę się, co ten program potrafi, jakie on wypluwa mecze, jakie są wyniki, to naprawdę niewiele trzeba, bo zauważcie, wszyscy ci, którzy macie ten program, a ma go bardzo dużo ludzi, no to zróbcie sobie takie małe porównanie, jakie macie wyniki, jakie mieliście wyniki kiedyś, jak staliście przy tak zwanej tablicy albo się posiłkowaliście jakimiś tam statystykami ogólnodostępnymi w sieci, a jakie macie teraz wyniki. Jeśli trzymacie się tej instrukcji, jeśli dacie jeszcze chwilę czasu na to, żeby ten program, on już jest genialny, ale ja myślę, że go jeszcze dopracujemy, żeby te dziewięćdziesiąt kilka procent trafialności było na, na, jak to się mówi, żeby to było codziennością po prostu, więc kto wie, były telewizory czarno-białe, były pierwsze komórki, w tej chwili są takie smartfony, że to głowa boli, telewizory cztery K wybajeżone, nie wiem, teraz się nie wygłupię, ale gdzieś tam widziałem jakieś filmy osiem K. No powiem wam, że te dwadzieścia parę lat to poszło wszystko tak gigantycznie. No zobaczcie na przykład Teslę. Marzę o takim samochodzie i kiedyś go sobie kupię, no to trzy sekundy do setki, no to to jest w ogóle, to jest kosmos jakiś. To tak jak mam kolegę, który tym jeździ, on mówi, że Robert, to w ogóle przeczy wszelkim prawom fizyki, o, który, o których się uczyliśmy w szkole. No to jest po prostu kosmos totalny. I tak sobie myślę, wszystko ta technologia, naprawdę, ja mam czasami takie rozkminki, że sobie siedzę. Kiedyś, jak jeszcze za dawnych czasów piłem piwo, teraz nie piję, bo to później głowa boli. Każdy, kto ma te trzydzieści parę plus, to wie, o czym mówię. Kiedyś człowiek wypijał dwanaście trzynaście piw i wracał do domu i, i, i nic mu nie było następnego dnia. Teraz wypije cztery pięć i jest następnego dnia nie za ciekawie. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, czy to zależy od... Nie, od jakości chyba nie.
No generalnie powiem Wam, że tak. Myślę, że yy, jak się zaczną pojawiać, i teraz jest, zobaczcie, jest sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja, którą ja po części już wykorzystuję i ruszamy teraz na świat z Akademią Gry i ta sztuczna inteligencja będzie robiła mi mnóstwo roboty, mnóstwo. Rozmowa chociażby z ludźmi w każdym języku na świecie. Zero problemu. Zero kompletnie problemu. Automatyczne maile. No cudawianki. No przecież można programy pisać, można... A, co ja będę mówił? No naprawdę jest, jest to sztos i, i tak sobie myślę, czy te firmy kiedyś mogą zniknąć tak jak Totolotek? Tak, mogą zniknąć, bo wystarczy, że ci ludzie, którzy nadal wierzą, tak jak dwadzieścia lat temu, że jedyną drogą jest value, że trzeba liczyć yieldy, trzeba to wszystko liczyć, statystyki i tak dalej. I ja tak sobie czasami myślę, że to tak jakby się czas cofnął o dwadzieścia lat, ale oni tego jeszcze nie wiedzą, bo oni są jeszcze małolatami, czego im zazdroszczę. I oni święcie wierzą w to. To tak jak, to tak jakbym się cofnął dwadzieścia lat temu i, i widział na przykład, jak robili te telewizory Elemis. Ja to widziałem, na każdym dziale tam byłem. Tam, gdzie tłukli te obudowy, tam, gdzie to wszystko zestrajali, gdzie testowali. I mam czasami takie wrażenie, że część ludzi właśnie tych, głównie takich tak zwanych typerów teraz, oni są jeszcze tak, jakby się ten czas zatrzymał i oni żyją tym, co było dwadzieścia lat temu i w żaden sposób nie są w stanie zajarzyć póki co, że, że to wszystko poszło do przodu, że są gigantyczne programy, które naprawdę robią gigantyczną robotę. Nie ma zwykły szary człowiek szansy wygrać z bukmacherem, tak mi się wydaje. Dlatego wygrywa matematyk z bukmacherami, bo on ma po części głowę taką komputerową. On wychwytuje pewne rzeczy, pewne błędy, pewne, przecież mają bukmacherzy masę błędów, masę błędów. My nie gramy, my nie, my nie generalnie w Akademii Gry nie opieramy się na błędach bukmacherów, ponieważ no nie takie założenie jest tej całej Akademii. Poza tym każdy bukmacher w swoim regulaminie ma coś takiego, że jeśli ty widzisz błąd i zagrasz i wygrasz, to on ci może bez żadnego, bez żadnego kompletnie, bez niczego może ci ten zakład anulować. I z tego, co się orientuję, dużo jest takich przypadków, że anulują. Oczywiście pewnie jest dużo też takich, których nie anulują, no ale my generalnie chcemy z tymi bukmacherami wygrać w sposób jak najbardziej legalny i dlatego teraz tak mocno uderzamy w te programy, bo widzę, że w tych programach jest absolutnie niesamowita moc i powiem Wam tylko tyle. Śląsk Wrocław wczorajszy znaleziony w sieci to też jest Typ z pewnego zaawansowanego programu, który teraz już mam tak zwane beta testy i robię. Remis Juventusu z Interem to też nie jest na zasadzie, że stoję pod tablicą i sobie, ach, będzie remis. No nie, no nie. To są zaawansowane programy, to jest sztuczna inteligencja i to jest wszystko to, co myślę, że jest w stanie w dystansie ograć te firmy bukmacherskie. Dlatego czy oni znikną? No niech przez parę lat najbliższych jeszcze nie znikają. Dajcie się pocieszyć tymi wygranymi, tak jak w ten weekend. Co człowiek nie zagrał, to, to trafiał. Nie weszła tam jakaś Anglia, jakaś tam katastrofa w tej Austrii była jeden sześć. No ale reszta zielone, zielone, zielone. Także powiem wam, że dzisiaj nie grałem. Nie wiem, jak to jest. Ja zawsze jak mam taki weekend kosmiczny, to nie jest tak, że ja w poniedziałek już od samego rana, bo też odpowiadam, bo mnie pytacie, Robert, czy ty już w poniedziałek rano siedzisz i, i grasz dalej? Nie. Piątek komplet. Sobota rozbiłem bank, nie weszły tam trzy mecze mi z Anglii, jedna ta Austria, dwa kupony mi praktycznie nie weszły. Cała reszta weszła. No i w niedzielę zdarzył się po prostu totalny cud. Trafiłem, można powiedzieć, sto procent kuponów, które zagrałem, więc no czego chcieć więcej. Zarobiłem dużo kasy, więc ja sobie robię poniedziałek, wtorek, a może i środę odpoczynek, żeby głowa trochę odpoczęła, żeby się nie stresować. Nie potrzebuję tej adrenaliny codziennie takiej na zasadzie, że muszę zagrać, więc na luzie, na spokojnie, jak tu mówią u nas na wsi, to powiedzenie mi się strasznie tu podoba, tu wszyscy mówią na spokojnie, na spokojnie. Także słuchajcie, no dajcie nam jeszcze nasze ulubione firmy bukmacherskie parę lat, aż was, aż, aż was poogrywamy. Już mi się język plącze, bo już jestem trochę zmęczony. No a później prawdopodobnie się pozamykacie, no i to będzie znowu jakiś tam epizod, ileś tam lat te firmy i firmy istniały, zrobiły pewnie bilionowe zyski, jak nie jeszcze więcej. No ale w pewnym momencie stanie się tak, że sztuczna inteligencja, programy komputerowe zaczną ich ogrywać. Myślę, że to jest nieuniknione. To tak jak jest nieuniknione to, że to marzenie z dzieciństwa wielu z nas, że człowiek kiedyś będzie mógł latać. Już tam gdzieś mi ostatnio programista mówił, że przecież już są skafandry, w których ludzie bez problemu latają i tak dalej. No wiecie, pan samochodzik i te klimaty, człowiek zawsze chciał latać, zawsze chciał... Takie pierdy już gadam teraz na koniec. Dobra, kończę, ale naprawdę idzie ta technika niesamowicie do przodu, niesamowicie. I powiem wam na koniec taką największą głupotę, którą zawsze mówię, jak ktoś udaje cwaniaka.
I mówi do mnie, o Jezu, Robert, jakaś wielka ta, że telewizory są cztery K, że obraz, że coś tam. To ja mówię, słuchaj, to jak jesteś taki cwany, to weź mi wytłumacz tak łopatologicznie, bo jak kiedyś były telefony i to i były na przykład kable, no to ja rozumiem, że coś idzie przez kabel, okej, ja się łączę załóżmy z Gdańskiem. A teraz każdemu takiemu cwaniakowi w cudzysłowie mówię, to weź mi wytłumacz, jak to jest tak łopatologicznie, że ja trzymam małe pudełeczko w ręku, mój kolega jest w Japonii, trzyma małe pudełeczko w, w ręku i my się widzimy w czasie rzeczywistym. Nieprawdopodobne to jest dla mnie, naprawdę. Ja już chyba faktycznie się robię starszym człowiekiem i mnie po prostu pewne te rzeczy zaczynają niesamowicie wyprzedzać i tak sobie myślę, no, no jak to jest możliwe? No ktoś powie, a tam Robert, bo to się tam satelity, coś, przetwarza się obraz, dźwięk tam, no dobra, ale jak się przetwarza? Jak, jak to się, jak to się przetwarza? No ja trzymam pudełeczko, ty trzymasz pudełeczko, jesteśmy na dwóch końcach świata i my się w czasie rzeczywistym widzimy, rozmawiamy? Niesamowite to jest, naprawdę. To jest coś niesamowitego. No właśnie, a jak jeszcze oglądam tego pana Japończyka, który fizyka jakiegoś, który zdobył Nagrodę Nobla i on mówi, że uwaga, to nie jest ściema, przemieszczanie się, przenoszenie się w czasie będzie już niebawem możliwe, no to powiem wam, że no to grubo, no to grubo. Naprawdę pokazywali kiedyś to w telewizji, że jak stoi człowiek, nie wiem, czy ktoś z was to oglądał, i ten fizyk, to był chyba fizyk, ten Japończyk, to, który dostał Nobla, pewnie w komentarzach napiszecie, jak on się nazywa. Stał facet i oni posypali jakby czymś tego gościa, posypali, czy jakąś, nie wiem, posypali go czymś i nagle nie było widać człowieka. Nieprawdopodobne. Dobra, bo odleciałem chyba trochę za bardzo, a chodziło w tym przekazie tylko o to, że jak macie kasę w totolotku, to wypłacajcie ją, bo wiecie, to nigdy nie wiadomo, jak to będzie, a później szukaj człowieku swoich pieniędzy gdzieś tam nie wiadomo gdzie. Dobra, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, jak to mówię, Coco Jumbo i do przodu. I tyle. Strzałka.